Tworzenie bajek jeszcze nigdy nie było tak proste. Bajkotwory to pierwszy w Polsce kreator do tworzenia animowanych bajek, którego obsługi w piętnaście minut nauczy się nawet trzylatek. Tu dzieci mogą tworzyć niezwykłe historie, rozwijać wyobraźnię i bawić się z rodzicami. Tworzenie bajek można wykorzystać w edukacji. Zobacz gotowe scenariusze stworzone przez pedagogów i terapeutów. Dzięki nim Twoje dziecko będzie rozwijać kreatywność i utrwalać wiedzę. Serwis dostosowany jest do potrzeb dwóch grup wiekowych. Dzięki bajkotworom maluchy mogą poznawać świat i przyswajać zasady właściwego zachowania. Starsze dzieci mogą wymyślać magiczne historie z rozbudowanym scenariuszem. Stwórz z dzieckiem własną bajkę animowaną. Wejdź na w w w kropka bajkotwory kropka p l. Znajdź odnośnik do aplikacji. Wybierz grupę wiekową dziecka. Tworzenie bajki rozpocznij od wybrania odpowiedniego tła. Z zakładek po prawej stronie wybierz postać, zwierzę lub przedmiot i przenieś je na planszę. Zobacz, które elementy można ze sobą połączyć, aby uruchomić dodatkową animację. Postaci mają przypisane różne miny oraz akcje: chodzenie, mówienie i tańczenie. Do każdej sceny można napisać własny tekst oraz nagrać wypowiedź. Aby dodać swój głos, uaktywnij mikrofon, który znajduje się w polu tekstowym. Naciśnij Nagraj i zacznij animować elementy na planszy, przesuwając je palcem lub kursorem myszki. Po zakończeniu kliknij Stop i obejrzyj swoje nagranie. Jeśli jesteś gotowy, aby stworzyć kolejną scenę, kliknij na strzałkę w zakładce Sceny. Zdecyduj, czy chcesz kontynuować poprzednią scenę, czy nagrać zupełnie nową. Na tym etapie możesz również zapisać wersję roboczą lub zakończyć tworzenie bajki. Jeśli zdecydujesz się zakończyć bajkę, pojawi się okno z miejscem na tytuł. Gotową bajkę możesz zobaczyć na swoim koncie w zakładce Moje bajki. Każdą bajką możesz podzielić się z najbliższymi poprzez maila lub media społecznościowe. Dodatkowo możesz udostępnić bajkę dla wszystkich użytkowników i wziąć udział w rankingu na najlepiej ocenianą historię. Wejdź na w w w kropka bajkotwory kropka p l i skorzystaj z trzydniowej darmowej wersji demo. Twórz, publikuj i oglądaj animowane historie z bajkotworami.